Cześć, z nami jest Maciej Gałązka, e, zawodnik Palace Rams. Dzisiaj e, Palace Rams rozegrało mecz z Grim Reapers. Niestety troszeczkę zabrakło. Powiedz mi, Maćku, czego najbardziej? A może zanim mi powiesz, to tutaj gratulacje wygrania konkursu, e, od, gdzie główną nagrodą była jersey z N B A od TheStreets. Tutaj jakbyś mi podtrzymał na chwilkę mikrofon. Dziękuję.
Oczywiście, Kuba, potrzymam ci mikrofon.
Tutaj koszuleczka dla Ciebie od naszego sponsora. Jeżeli chcesz ją jakoś założyć, to proszę bardzo, jeżeli tak, można, można założyć.
Tak, już założyć?
Ja tutaj będzie plus dziesięć do wyskoku, tylko wtedy musisz jeszcze zrobić jakąś tutaj, wiesz, cieszynkę.
Ale będzie plus dziesięć do wyskoku?
Mamy nadzieję, że, że będzie fitować.
No idealnie fituje.
E, a tak, no to przechodzimy. Czego zabrakło, Maćku?
Kurczę, chyba ten A G rzeczywiście, jak nam Rada mówiła na ostatnim posiedzeniu, coś nam ten A G nie siedzi. No osobiste, osobiste dzisiaj to był ciężki temat, mówiąc delikatnie. Nie, nie będę podawał liczb, chociaż je znam, bo szkoda, szkoda o tym mówić. No, przepraszam, gdyby to osobiste, to by wynik był całkowicie odwrotny. No ekipa Zibiego jest mocną ekipą z doświadczeniem już z All-Stara. Jest to ekipa, która ze sobą dużo gra, ma gości ogranych pod koszem, ma snajperów. Grają ze sobą długo i to na pewno jest też duży plus. No, my nie gramy krócej, no ale dzisiaj rzeczywiście wygrała ekipa lepsza, która celniej trafiała.
Maćku, tak naprawdę losy tego spotkania to, toczyły się do ostatniej sekundy. Gdzieś w końcówce Maciejak był faulowany, miał szansę na and one'a. Niestety nie doniósł tego osobistego, tak jak już wspomniałeś. Powiedz mi, czy oprócz osobistych coś jeszcze zaważyło o losie tego meczu?
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że to był w ogóle mecz zarówno my, jak i Reapersi, którego się nie spodziewaliśmy. Był to mecz bardzo fizyczny, obie drużyny, że tak powiem, nie odpuszczały sobie. Linia sędziowska też była w kierunku takim, żeby dać nam grać, więc graliśmy, no i jakby ilość fauli plus tablice, no to wszystko się złożyło na bardzo zacięte spotkanie do samego końca. Ostatnie nasze spotkanie z Reapersami też się zakończyło w końcówce spotkania, w sensie był wynik na styku, więc no widocznie mamy z Zibim jeszcze do rozegrania jakieś spotkanie, żeby w końcu wyrównać ten, ten, ten wynik.
Maćku, chciałbym się zapytać, jakie macie plany na ten sezon, bo tak naprawdę pewnie sezon nie zaczął się po waszej myśli. Jak wy się zapatrujecie na, na resztę tego sezonu?
No sezon zdecydowanie nie zaczął się po naszej myśli, patrząc nawet na poprzedni sezon, że już jest o te dwie porażki więcej. Natomiast dalej jesteśmy w grze o play-offy, play-iny są w zasięgu ręki jak najbardziej, więc sezon sezonem, ale to play-offy wyłonią zwycięzcę, więc nie tracimy, że tak powiem, werwy, chęci i walczymy do końca.
Czyli mówisz, że czas wasz, czas weteranów jeszcze przyjdzie.
Słuchaj, no mam już trójkę z przodu, więc weteranem jestem, parę sezonów na parkietach N B A rozegrane, więc tak, czas weteranów się zbliża.
Jestem ciekaw komentarzy po tym kom- komentarzy pod postem, pod twoim komentarzu. Zobaczymy, co ludzie powiedzą. Ale tak, Maćku, ostatnie pytanie. Kadra dosyć szeroka, kibice przychodzą na mecze. Czy możesz obiecać, że właśnie zobaczymy Palace Rams przynajmniej w play-inach?
Słuchaj, no na pewno możemy się pochwalić najszerszym fanbase'em, więc mamy chociażby coś do udowodnienia dla naszych fanów. Oni chcą nas zobaczyć w tych finałach, w końcu chcą zrobić prawdziwą oprawę, Liga też chce to zobaczyć, więc no musimy to dowieść.
Czego życzyć?
Pełnego składu, braku kontuzji i woli walki.
Powodzenia, Maćku.
Dzięki.